Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej gorącej linii. Dzisiaj moim gościem będzie Paweł Kiełek, który świeżo wrócił z A C B trzydzieści dziewięć, na którym to pokonał Rima Kazakmietowa w trzeciej rundzie przez poddanie duszenie zza pleców. Paweł wraca na zwycięską ścieżkę, za chwilę go posłuchamy. Ja tylko przypominam, że patronem tej audycji jest firma Manto. Zapraszam do odwiedzania strony w w w kropka mantoshop kropka p l, gdzie znajdziecie wszystkie możliwe produkty tej marki. Naprawdę polecam, świetne rzeczy. A teraz już przechodzimy do dzisiejszego gościa, czyli Paweł Kiełek przed wami. Witam, ze mną jest Paweł Kiełek prosto po wygranej na A C B trzydzieści dziewięć, tak?
Tak jest, cześć wszystkim.
Z Rimem, z Rimem Kazakmietowem.
Kazi Achmetowem chyba. Nie, nie wiem.
Kaziakmietowem.
<laughs>
Nie, zapi-, mam z-, na Sherdogu jest Kaziakmetow, ale możliwe, że to się czyta inaczej, rzeczywiście. Y, rywal bardzo ciekawy, yy, też nie był, nie był łatwy do pokonania przed pojedynkiem z tobą trzy jeden. Ostatecznie wygrywasz w trzeciej rundzie przez duszenie za pleców, zapinane kilka razy, ale, yy, zapinane wcześniej kilka razy, w końcu trzecia runda udane. Ale powiedz na początek w ogóle, jak ci się wchodziło do tej walki? No wiemy, że po pierwsze wracasz po dwóch porażkach, po drugie, yy, walka na F N odwołana, jedziesz na, na A C B w sumie tak z marszu, oczywiście byłeś po całym, y, obozie treningowym, cały czas byłeś w treningu, ale jednak no to jest zupełnie inny rywal. Powiedz, jak ci się podchodziło w ogóle do tego pojedynku?
Y, Znaczy tak, ogólnie byłem przede wszystkim bardzo zadowolony, że, że mam walkę. Y, Więc to tak, na, na, na wstępie się bardzo ucieszyłem. Wiadomo, że w A C B nie ma łatwych rywali. E, tym bardziej, że Rosja, e, no, charakteryzuje się właśnie takimi zawodnikami raczej trudnymi. No, to nie są raczej chłopcy do obijania, to raczej oni chcą obijać. E, tutaj
I też trzeba zawsze pamiętać, że to są zawodnicy, którzy często mają niski rekord, a tak tych walk mają tak naprawdę więcej, tak żeby tutaj słu-, słuchaczom też...
właśnie a propos tego, a propos tego rekordu, to, to jest tak, że on na Sherdogu trzy jeden, na Tapologii cztery jeden, a jak wychodził do klatki, to miał chyba sześć dwa czy sześć trzy, takiego.
No właśnie. Ja tylko a propos tego tak dodam szybko taką dygresję, że na przykład jak zajmuję się dodawaniem wyników do Sherdoga, to niedawno spłynęło do mnie z dziesięć gal ze wschodu, bo nie tylko dodaję tutaj centralną Europę, ale też tą wschodnią. I jeden z zawodników z rekordu jeden zero nagle mu urosło do dziewięć jeden w ciągu dwóch minut mojego dodawania, bo się okazało, że ma zaległe właśnie dziewięć, dziewięć, yy, tak, dziewięć walk do, dodanych, także no tak to mniej więcej wygląda. Przepraszam, już kontynuuj dalej. Yy, skończyłeś na, na tym właśnie, na, na, na tym, że się cieszyłeś, że tam są trudni rywale zawsze.
No rywal.
Tak, tak, no cieszyłem, cieszyłem się bardzo. E, w sumie co, e, nie zastanawiałem się nawet chwili, czy, czy ta walka, czy ją brać, czy nie, no to, że tak powiem, takie, takich okazji się nie przepuszcza, tak, no w ciągu dwóch minut podjąłem decyzję. E, no i co, i zrobiliśmy tak naprawdę, e, ostatni taki etap, e, przygotowań <laughs> tygodniowy, także takie, takie długie przygotowania, no ale nie, no dokładnie, byłem po, po, po całych kompleksowych przygotowaniach do Fenu, także tutaj nie można mówić, że byłem nieprzygotowany, byłem przygotowany na sto procent, e, gdzieś tam jedynie to, to, to uwagę musiałem podszlifować, e, no ale tutaj Marek Fischer, e, z Mauryczką, no zrobił taką robotę, że w ogóle nie, nie odczułem tego robienia wagi tak naprawdę.
No widzieliśmy, nie było oświadczeń, więc wszystko, wszystko okej.
Tak jest, tak jest. A to oznacza tylko jedno, to oznacza tylko jedno, skoro na siedem trzy na luzie, no to, to chyba wracamy na siedemdziesiątkę.
No to właśnie. To, to jest ważna informacja, pierwsza ważna informacja w tej audycji, że, że jest szansa, że wra-, że wrócisz tak do tej kategorii, a no nie da się ukryć, że w, chociażby w Fenie jest co robić w twojej w siedem zero.
No, jest, jest co robić. Eee, no tak, takie trzy nazwiska, które mnie bardzo będą interesowały, to myślę, że Marian Ziółkowski, myślę, że Jacek Kreft, no i wiadomo, to nie?
Tak, no myślę, że
Jest, jest, jest taki jeden, który się wozi z jakimś dziwnym paskiem od spodni. <laughs>
O, o, no myślę, że to każdego zawodnika w tej kategorii w Fenie powinien interesować ten pan, ale w takim razie, skoro jesteś na luziku w stanie zrobić siedem zero, znaczy nie wiadomo, czy na luziku, ale raczej jesteś w stanie zrobić siedem zero, skoro siedem trzy poszło, yy, ale wystąpiłeś też w tym siedem zero, no i nie mówiłeś, żebyś się źle w tym czuł, w siedem siedem. Czy myślisz, żeby, yy, może łączyć występy w tych dwóch kategoriach?
E, nie, nie chciałbym. E, wolę się skupić na jednej kategorii wagowej. E, jak będę walczył w dwóch kategoriach, to, to troszeczkę m-, no nie wiem, no ja wolę być przywiązany do jakiejś kategorii wagowej, nie? Wolę nie skakać. E, jak już się zdecyduję na siedemdziesiątkę, no a raczej jestem już zdecydowany, to, to, to do tych siedemdziesięciu będziemy robić. E, tym bardziej, że no co, teraz mam okres roztrenowania, myślę, że do końca tygodnia gdzieś tam, e, na macie, no nie wiem, może w czwartek, w piątek się pojawię na macie dopiero. E, e, no a aktualnie mam niecałe osiemdziesiąt kilo, tak mam tam siedemdziesiąt dziewięć, gdzie no z jedzeniem to tam nie oszczędzam się, mówiąc szczerze. Także chwila, moment, myślę, że mi gdzieś tam na te siedemdziesiąt siedem i pół, siedemdziesiąt siedem mi zleci, no i z takiej, z takiej wagi mogę robić, tak, siedemdziesiątkę. No, kiedyś było tej wagi nieco więcej do robienia i pewnie dlatego te, te, to było dla mnie tak męczące i nie zawsze wychodziło, nie?
No to fajnie, bardzo, bardzo fajna informacja. Myślę, że, że to dobrze, bo no coraz ciekawsza w takim razie będzie robiła się ta kategoria. E, do samego pojedynku idąc, e, w pierwszej rundzie tam przy tym, tym pierwszym sprowadzeniu dość mocno zadzierałeś głowę. Nie ba- zresztą no, twój zawodnik chwycił ci tę, tę głowę. Nie bałeś się, że tam może pójść po, po gilotynę?
E, znaczy tutaj corner, m, czyli Szymon Bońkowski mi tam, Powtarzał kilka razy, tak, żebym uważał na, na głowę, ale nie czułem zagrożenia, dosyć mocno go dociskałem do tej siatki, więc nie wiem, co on by musiał tam <laughs> zrobić, żeby mi wskoczyć do, do gardy, czy, czy żeby jakkolwiek dopiąć nogi. E, no i to i starałem się właśnie zrobić to, co zrobiłem, czyli obejść jego nogi, tak żeby posadzić go na dupę i od razu obejść nogi, e, żeby głowa była z drugiej strony. No i to, no i tam kroczek po kroczku i, i się udało, także tam zagrożenia jakiegoś wielkiego nie było, no ale no chwycił, głowę trzeba było uważać, no nie ma co gadać.
No właśnie, on chwycił tę, tę głowę, jak to mówił kiedyś Bagi na jednym z seminariów, na, na którym uczestniczyłem. Są czasem takie, Bagi tak lubił, że są czasem takie chłopy, że jak chwycą, to, to nie ma bata, nie puszczą. I to było oczywiście seminarium B J J, więc on tam nam pokazywał inne sposoby, jak wychodzić z takiego uścisku. Ty, twoim sposobem były takie mocne kolana w korpus. Czy, czy właśnie wcześniej było to ćwi-, ćwiczone, żeby w taki sposób uciekać? No bo rzeczywiście, rzeczywiście to rozluźniło uchwyt, yy, Rima.
Znaczy nie, to raczej spontan.
<laughs>
<laughs> Raczej, raczej jak ja wiedziałem, że jak trzyma mocno rękoma, e, moją górę, no to tułowia nie ma czym zakrywać. No i tak nie wiem, no nie miałem czym uderzać, no to, to kolanami, no jakoś tak wyszło. <laughs>
No to bardzo fajna broń, ja myślę, że powinieneś to zapamiętać. Pamiętam, jak kiedyś y, Mateusz Kalinarczyk tu na, jedna, na galach w Poznaniu, na, ex, na Fight, y, Night of Champions, y, podobnymi kolanami rozbijał swoich rywali i też właśnie szybko upuszczali głowę, a do tego jeszcze potem mieli problemy ze wstawaniem, więc ja myślę, że to jest zaniedbywana broń w M M A trochę.
<laughs> Możliwe. Nie no, fajnie, nie, na pe-, na pewno trochę mi to pomogło, żeby wejść w ten pojedynek, a troszeczkę Rima zmiękczyło. Myślę, że kondycyjnie nawet, bo to chyba strona wątroby była z tego. Okej? No tak, chyba strona wątroby. Także możliwe, że tam troszeczkę oddechu mu zabrało, także, także fajnie.
Dobra, drugą taką rzeczą, którą łatwo się dało zauważyć, to e, przetoczenia. To coś, co też widzieliśmy na K S W trzydzieści pięć w ten weekend, kiedy Mateusz Gam-, Gamrot, e, on trochę nawet pozwalał, sam przyznał to wczoraj w Puncherze, że pozwalał swojemu rywalowi na to, żeby on go przytrzymał trochę, bo dzięki temu wykorzystał jego siłę i go przetaczał. Ty chyba w pierwszej i w drugiej rundzie zrobiłeś trzy takie, takie akcje, w których, e, no w naprawdę świetnym stylu chwyta, czy to za, e, chwytając za nogę rywala, czy to właśnie wykorzystując jego, jego siłę, przetaczałeś go na, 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 na swoją korzyść. Czy to też jest taki jeden z elementów nowych w twojej grze, bo nie pamiętam tego wcześniej, a naprawdę się miło to oglądało.
Znaczy ogólnie to jest tak, że mój parter jest, y, zagadką dla wszystkich. Roz-, później rozmawialiśmy z menadżerem Rima i on mówi, że w ogóle nie wie, co się stało, że oni myśleli, że ja grapplingu to w ogóle nie mam, mam totalne zero, że zapasów to w ogóle nigdy nawet o tym nie słyszałem. E, no i takie ogólnie zdanie jest, ale nie wiem, skąd ono się wzięło, pewnie może dlatego, że tam z Wierzbickasem szybko przegrałem przez poddanie, no ale to taki wypadek przy pracy. E, no ale ja uważam, że mój parter jest na przyzwoitym <laughs> poziomie, do tego uważam, że fizycznie jestem dosyć mocnym zawodnikiem. E, no tutaj nawet, y, można pogadać z Asłanem czy, czy z Mamedem, którzy są troszeczkę fizolami, nie ma co gadać. E,
Zaraz zadzwonimy i zapytam.
Ja sobie tam jakoś fizycznie w miarę normalnie się mogę pokulać tam be-, bez żadnej jakiejś wielkiej dominacji siłowej. Wiadomo, że Asłan to jak przyciśnie, to nie ma, nie ma tam miejsca nawet na piórko. No ale ten, ale nie, no fajnie, no czułem parter, nie? Czułem parter na pewno w tej walce. E, byłem po przygotowaniach takich, w których, e, no jednak Dawid Drobina by mnie na pewno chciał przewracać, więc musieliśmy troszeczkę popracować nad wstawaniem, troszeczkę nad jakimiś przetoczeniami, nad, nad robieniem miejsca i, i to też jakby zagrało w tej walce, nie? Moment, w którym ja byłem na, na plecach, to, to zaraz coś kombinowałem do wstania albo do przetoczenia, także po prostu całe przygotowania wyszły w tej walce, nie?
No ten parter Rima y, nie wyglądał źle w tym pojedynku, więc myślę, że tym bardziej można docenić ten twój. Y, inna sprawa, która mi się rzuciła tym razem w uszy, a nie w oczy, kiedy mm, w pewnym momencie chciałeś, tam poszedłeś po nogę, to twój narożnik, czyli Szymon Bońkowski, krzyczał dość, dość głośno: nie robimy, nie robimy nóg, nie robimy nóg, nie idź do tego. To skąd, skąd ten y, pomysł, żeby w ogóle nie ruszać tych technik kończących na nogi?
E, znaczy, <laughs> ja tutaj nie mogę za wiele mówić, bo moi przeciwnicy przyszli, będą <laughs> słuchać, ale ogólnie ja lubię nogi. To jak, jak kiedyś przyjedziesz do nas do Arrachionu, to zobaczysz, że te nóżki to, to, to
Byłem, tylko wtedy była stójka <laughs> ostatni raz, nie? Pamiętasz? <laughs>
no, nie, ale lubię, lo-, lubię bardzo nogi kręcić, ale, e, tutaj Szymon właśnie Bońkowski mówił, żebym nie kręcił, e, bo wystarczy, że Rim poszedłby na górę, wiadomo, przy, przy kręceniu nóg nie trzyma się raczej gardy, a, a nie ma co się oszukiwać, e, Rim dosyć mocno bije, zresztą tam jak oglądałem jedną z jego poprzednich walk, to tak Czeczena znokautował, że tam skrobali go z maty dosyć długo. Nie chciał <laughs> dostać takiego nokautu, także, e, że tak powiem, e, ze względów bezpieczeństwa, nie? Nie, nie, te, te, te nogi odpuszczaliśmy. Także no to, cofnąłem szybko <laughs> biodra i wróciłem do wstawania.
A propos właśnie tego mocnego bicia, to tam było kilka momentów takich, kiedy Rim tam do, dociskał cię trochę mocniej. E, chyba w drugiej rundzie był taki moment, kiedy on zaatakował mocniej. Wydaje mi się, że trafił kilkoma. Zresztą ty też od razu zareagowałeś z prowadzeniem. To tak zawsze daje trochę e, na myśl, że to jest ten moment, w którym mógłbyś mocniej odczuć te ciosy. Czy rzeczywiście był taki, taka chwila, kiedy, kiedy poczułeś te, te uderzenia mocniej na swojej szczęce lub też, e, nie wiem, na, ogólnie na głowie?
Nie, mówiąc szczerze, nie wiem czy dos-, nie, chyba nawet nie dostałem ani jednego takiego czystego ciosu, który by mi tam namieszał chociaż trochę w głowie. Yy, dostałem jedną obcierkę na, na oko, yy, gdzie tam siniaczek mały mi wyszedł, ale to tam, że tak powiem, delikatnie. Yy, Ta akcja, o której mówisz, to raczej ja go starałem się wciągnąć jak najbardziej, żeby skrócić dystans właśnie, tak, no bo mieliśmy w gameplanie, żeby, żeby go poobalać. Ehm, stąd też moja stójka taka no, bardzo defensywna. Nie rozwinąłem się ofensywnie prawie w ogóle. Ehm, mogłem, tak, mogłem się rozwinąć. Ehm, tutaj troszeczkę chyba przeceniłem, e, stójkę Rima, no ale lepiej dmuchać na zimne i, i zachować się, e, trochę tak właśnie zachowawczo, niż, niż wyrwać jakąś gałę i polecieć sztywny na matę. <laughs>
Wiadomo, no, <laughs> no myślę, że z, z korzyścią zdecydowanie dla ciebie. W jednym z moment, w jednym z momentów walki, nie pamiętam, czy to była druga czy trzecia runda, dostałeś kolano w krocze. Tam z tego, co, co znam rosyjski, to komentator sugerował, że, że mogłeś tam nie do końca, że, że symulowałeś do tego, nie doczekaliśmy się powtórki, więc trudno powiedzieć. Powiedz tylko, rozwiej wątpliwości, czy symulowałeś, czy rzeczywiście ten cios trafił w krocze.
Dostałem centralnie. Dostałem centralnie.
Tylko nie mów, nie rozgraniczaj w które, w które jądro, okej?
Jakbym nie
Bo <laughs>
<laughs> No mówię, że centralnie, tak?
o, oba jeszcze, okej, dobra, okej.
<laughs>
Wszystko, we wszystko.
Tak jest.
Okej, no to przy, znaczy no przykro mi, tak, ale wróciłeś szybko do siebie, więc chyba wszystko jest okej.
Tak, znaczy nie, no dostałem, e, dostałem po prostu centralnie, na szczęście nie aż tak mocno. Dostałem, poczułem, przytkało tak jakby na chwilę, ale, ale spoko. Jak wstałem, to rozruszałem, y, poruszałem troszeczkę nogami na piętach, tam kilka razy podskoczyłem i zobaczyłem, że tam wielkiej tragedii nie ma i co, i wróciłem do pojedynku, nie?
Okej, wygrałeś po, po dwóch porażkach. To pierwszy raz w twojej karierze się tak zdarzyło, że mogłeś wrócić na pasmo zwycięstw po dwóch porażkach. Powiedz, jakie to uczucie dla ciebie i czy duży ciężar spadł tam z serca Pawła Kiełka?
E, znaczy, kurde, no szczerze to za dużo mi się nie zmieniło. Ja ogólnie, co, te dwie porażki jakoś mnie tam nie, nie zdołowały mocno. Ja tak jakby znam swoją wartość, yy, gdzieś tam od zawsze moi rodzice mi, mi wpajali te wartości, które są w życiu najważniejsze według nich. Ja, ja tak jakby poznałem swoją wartość jako, jako człowiek i, i to w sporcie mi bardzo pomaga, dlatego że porażka nie jest dla mnie niczym złym, e, jest lekcją, z której się wyciąga wnioski. No i jak widać, chyba w miarę dobrze wyciągam wnioski, bo, bo co, no po dwóch porażkach, y, wygrana tak jakby w tej płaszczyźnie, która jest u mnie, e, najsłabsza według wielu ludzi, no to uważam, że całkiem spoko, no. Nie no fajnie, fajnie na pewno wygrać, nie? To jest, to jest, to jest zawsze, zawsze na plus, jak się wygrywa. A, a teraz co, no, no i czekam na następne walki, no i tyle. <laughs>
A już coś wiemy? Jakie kolejne walki?
Znaczy wiem, że tam na pewno, y, jak był mój pojedynek, y, z dwunastki odwołany, z F N dwanaście, to właściciele mówili coś o gali F N trzynaście, no ale zobaczymy, no tam Nie wiem, nie rozmawiałem jeszcze ani z Szymonem i Pawłem, ani z Pawłem Jóźwiakiem. No, nie rozmawiałem ani z Feną, ani z moimi menedżerami, no nie, nie wiem.
Okej, to jeszcze jeden temat z A C B. A C B poinformowało przed kilkoma chwilami, chyba dzisiaj rano albo wczoraj, nie, tak, wczoraj, przepraszam, że wprowadza testy antydopingowe. Powiedz, e, <laughs> zapytam cię tak, za, już zapytam cię po pierwsze, czy już cię badali, a po drugie, czy e, kilku twoich kolegów z klubu startuje w A C B, czy mamy się bać e, spadku ich formy?
Znaczy, y, y, testy będą prowadzone w, w sierpniu, y, w dwa tysiące siedemnastym roku, ale wyniki są już znane podobno.
Tak jest. Jeszcze raz?
Ale wyniki są już znane podobno.
<laughs>
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Wszyscy czyści. To jest, wiesz, to trzeba pa- pamiętać, że...
Nie no, żartuję. Y, nie test-, no.
Przepraszam, no, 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 nie, śmiało, śmiało, śmiało.
Że mnie nie, nie testowali, no bo jednak to wprowadzają dopiero od no, nowego roku. A czy mamy się bać? No, moim, moim zdaniem nie, ale wiesz. Ró-, ró-, różne zawsze, ró-, różne ciekawostki czasami wychodzą, nie? Nagle się okazuje, że olimpijczycy byli na, na, na czymś, tak? No.
A myślę akurat, że w sporcie olimpijskim tego jest więcej niż mniej, to, to jest...
No, no, to prawda, to, to akurat prawda i to jest akurat temat rzeka. <laughs>
Tak, ale no to myślę, że no, no nie bez powodu co jakiś czas się zdarzają. No nieważne, wpadki w, akurat wśród tych największych, no nieważne. W każdym razie ostatni temat, yy, yy, chyba że chciałbyś jeszcze coś poruszyć na temat A C B, nie wiem, czy chciałbyś w ogóle skomentować. Mogę cię zapytać o samo, to samo, co pytałem Adriana. On był na tej większej gali Absolutu, ty byłeś na, yy, na tej mniejszej Young Eagles. Yy, chciałem zapytać cię, jak wygląda tam z popularnością tych, tych gal, bo pamiętam, jak to wyglądało w Polsce, ale z tego, co tam słyszymy wszem i wobec, to na te gale w, w Rosji przychodzi jednak dużo więcej widzów.
E, tak, no co prawda sama gala była na ogromnym obiekcie. Nie wiem, ile ten obiekt mógł pomieścić, ale grube tysiące, bo to raczej taka hala do hokeja była. Eee, no ale nie, no było trochę ludzi. Jak tak po trybunach się spojrzało, to tam naprawdę sporo było tych ludzi. Eee, co do ilości, no nie określę się, no ale sporo. Także frekwencja była. Eee, nie można tutaj mówić, że, że była pusta hala, wręcz odwrotnie, że ta część, na której, bo była przedzielona hala i, i na tej części, na której była, była klatka, naprawdę było sporo, sporo ludzi. Także myślę, że już powoli A C B staje się marką, która zyskuje popularność. Eee, także, także fajnie, no, na pewno na, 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 na duży plus to jest dla A C B.
Okej, to ostatni temat z tego weekendu, którym chciałbym cię zapytać, to występ Mameda na, na K S W. Czy oglądałeś ten pojedynek i co byś chciał <laughs> powie-, czy chciałbyś coś powiedzieć o tej walce, czy raczej nie?
E, znaczy tak, oglądać oglądałem. E, hmm. No i tak, tak jak pierwsza runda jeszcze, jeszcze w miarę ten, w miarę taka spoko, no to tak od drugiej rundy już tam się zaczęły robić problemy. E, myślę, że największym problemem była chyba głowa, nie? Gdzieś tam po prostu aspekt, y, aspekt psychiki nie, nie do końca zagrał, e, samego podejścia do walki. E, no mam, ja takie wrażenie z boku odniosłem, jakby po prostu, e, Mamedowi się trochę mniej chciało niż zwykle, nie? Za to Azizowi chciało się bardzo i, i dlatego tak to mogło wyglądać. No, nie, dla mnie jako dla widza, bo, bo, bo też lubię pooglądać, y, sobie walki, no to tak nie, nie za bardzo ciekawa walka, no ale też takie walki się zdarzają i, i też nie ma co hejtować, y, Mameda, czy, czy w ogóle tej walki, nie ma co tam mówić, że o Boże, co tam się stało. No to też trzeba zrozumieć, my zawodnicy jesteśmy też ludźmi, e, i też możemy mieć gorszy dzień, możemy mieć delikatnie gorszą dyspozycję. To nie przekreśla naszej całej dotychczasowej kariery. No, to, że ja przegrałem dwie walki, to co teraz do końca życia będzie, będą mnie mierzyć przez pryzmat tych dwóch porażek? No nie powinno tak być. No, tak samo z Mamedem. Dał jedną gorszą walkę, a teraz jak gdzieś tam wejdę i poczytam komentarze na temat tej walki, to w ogóle się zastanawiam, <laughs> co ci ludzie, czy to oni nie mają co robić w domu, <laughs> tylko pisać w internecie takie głupoty. Masakra, no.
Mm. No, zgadzam się, ale y, chciałem zapytać, czy ty widziałeś, nie wiem, gdzieś to było widać na, na treningach, czy w ogóle gdziekolwiek, że rzeczywiście Mamed już stracił, on sam przyznał, tak, że stracił radość z trenowania, radość z tego bycia w M M A. Czy ty byłeś w stanie to dostrzec gdzieś?
Znaczy, to na treningach Mamed się normalnie za-, zachowywał. Eee, co, w formie na pewno był, bo, bo sparowałem z nim i to wcale nie tak dawno. Eee, co? Słuchał się na, na sparingach, y, pracował no, naprawdę dobrze, zgodnie z gameplanem, także no, kurde, no, w przygotowaniach było wszystko okej na pewno. No to nie, nie było jakby, nie, przygotowania nie zapowiadały tego, że, że tam od drugiej rundy będzie ciężko, nie?
No rozumiem, dobra. Nie będę drążył, bo wiadomo, że, że się też nie lubi rozmawiać o... Znaczy inaczej, może nie, nie lubi, no ale to nie jest do końca temat, żeby rozmawiać o kolegach z klubu, lepiej rozmawiać o sobie. Ja ci, Paweł, gratuluję serdecznie, cieszę się bardzo, że wracasz na tę zwycięską ścieżkę i obyś, obyśmy następny twój pojedynek oglądali już tutaj na, na naszej ziemi z jakimś czołowym zawodnikiem Fenu.
No, chociaż ci powiem, że ja wolę zagraniczne walki. Tak, zupełnie szczerze.
A czy...
Ja wolę, lubię wyjazdy, lubię walki z e, zawodnikami z zagranicy. Jakoś, nie wiem, z Polakami. Mam jakiś, nie wiem, sentyment, nie wiem jak to nawet nazwać, no nie wiem, ale tym bardziej jak Rosjanin, jakoś tak ja ze względów na swoje poglądy, jakoś jak dowiedziałem się, że walczę z Rosjaninem, to tak się ucieszyłem, no.
<laughs> To byście mogli sobie z Gamerem piątkę przybić, on też nie pała miłością do zawodników ze wschodu, także, yy, a szczególnie właśnie Rosjan, także yy, dobra. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz, mam nadzieję, że, że było miło, cieszę się, że tak szybko się nam udało połączyć i pogadać o Twojej walce i do usłyszenia jak najszybciej.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Wirtualny, wirtualny żółwik, na razie.
Tak jest. <laughs>
To był Paweł Kiełek, jedyny gość dzisiejszej gorącej linii. Dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dużo ciekawych rzeczy. W następnym odcinku prawdopodobnie Marcin Hel bądź Marcin Prachnio. Przypominam, że patronem gorącej linii jest firma Manto, którą znajdziecie na stronie w w w kropka mantoshop kropka p l. Tam wszystkie ich produkty, od tych treningowych po te na co dzień. Zapraszam do kupowania i śledzenia, bo naprawdę warto. A teraz już cześć i do następnego razu.